Cześć cudzie, witam Cię w niedzielę. Jest duże prawdopodobieństwo, że dziś znajdę taką przestrzeń, żeby do Was przyjść na live'a. Ale zobaczymy, kochani. Algorytm TikToka jest bardzo mocno ograniczony, jeżeli chodzi ostatnio o losowanie kart, więc jeżeli ten film trafia akurat do Ciebie, to pozostań do końca. Jeżeli mnie jeszcze nie obserwujesz, to zaobserwuj, zostaw jakiś komentarz. To czytanie na pewno jest do Ciebie. A właściwie to są moje karty, mojego autorstwa, karty do codziennych afirmacji, Moc myśli. Ale jeżeli ta konkretna karta dziś i ten konkretny film trafia do Ciebie, to na pewno coś tam jest Tobie potrzebne dziś. Odwaga. Moje myśli są odważne, a ja podejmuję wyzwania z pewnością siebie. Być może właśnie wahasz się przed podjęciem jakiejś decyzji, która wymaga odwagi. I oczywiście wewnętrzny krytyk, który jest w każdym z nas, paraliżuje Cię strachem i ta odwaga jest akurat przez ten Twój wewnętrzny krytyk przysłoniona. Pamiętaj, że odważne kroki zawsze zmieniają coś w naszym życiu. Zawsze powodują, że jest nam trudno podjąć ten krok, ale kto nie ryzykuje, szampana nie pije. I do odważnych, jak to powiedzenie brzmi, i ono jest naprawdę bardzo dobre, do odważnych świat należy. Do odważnych należą odważne decyzje i do odważnych należą sukcesy. Cokolwiek z tą odwagą dziś Ci się nie kojarzy, jakkolwiek ta odwaga dziś jest Tobie potrzebna lub jej Ci brakuje, to pobądź chwilę z tym i zobacz, co paraliżuje Cię przed podjęciem decyzji. Dlaczego nie masz odwagi? Dlaczego nie masz odwagi powiedzieć, zrobić, wykonać, a zaplanować? Dlaczego nie masz odwagi pokazać, kim jesteś, jaki jesteś, jaka jesteś? Dlaczego nie masz odwagi być w 100% sobą? To nagranie jest do Ciebie. Zostaw komentarz. Czy dziś potrzebna Ci odwaga do podjęcia ważnych, czasem ryzykownych decyzji? Cudowności, kochani. Pamiętajcie, że tam, gdzie paraliżuje Cię strach, tam leć, tam pędź, tam pokonaj ten strach odwagą i pędź po swoje. Życzę Wam cudowności na dzisiejszy dzień.